Yo, w poprzednim filmie dostaliśmy się do U F C, gdzie stoczyliśmy kilka walk i udało nam się wszystko wygrać. U F C miało nas zweryfikować, było inaczej, a dzisiaj staniemy do walki o pas U F C, czyli nasze marzenie. Dodatkowo dla fanów R P mam bardzo ważną informację, ponieważ FivePlay około siódmego marca będzie miał nową edycję, czyli Wipe. Zobaczycie nowy, odświeżony serwer, także wpadajcie wszyscy na Discorda, mamy na to zupełnie nowy plan.
Yo! Dzisiaj walczymy o pas, mam nadzieję, że oglądaliście poprzednie odcinki, bo nie chce mi się gadać, co się działo, chociaż pewnie już powiedziałem w, we wstępie. To jest nasz rywal, którego mam nadzieję znokautujemy. Koniec czekania, Gofrez dostanie szansę. Dostanie szansę i ją wykorzysta. I ogólnie taka sprawa, że dwadzieścia procent kanału op-, tylko subskrybuje. Jak nie macie subskrypcji, to jesteście kompletnie nielojalni i nie w porządku wobec mnie. Ja chcę sto koła subów chociaż, żeby przycisk dostać, jakąś pamiątkę mieć. A fajnie się was udało zaangażować w ogóle w tę serię. Dużo osób to chce, podoba wam się, fajnie, fajnie. Idziemy trenować. We going train, training, w sensie pociąg train, wiecie o co chodzi.
Dostaliśmy szansę, na którą czekaliśmy bardzo długo. Jeżeli oglądasz od pierwszego odcinka, wiesz, jak ciężkie były początki, jaki poczyniliśmy progres i teraz trenujemy do najważniejszej walki w karierze.
Wiecie, że chwilę nie grałem i totalnie zapomniałem tych obrotówek?
Przygotowania o dziwo szły bez żadnych kontuzji.
Hey, disconnected.
Co? O Jezus, to jest, to jest tragedia. Pół miliona za udział w ogóle, w sumie za wygraną też. Także zarąbiste siano, ale dla nas się nie liczą pieniądze, tak? My chcemy chwały, my chcemy mistrzostwa. Nie do wiary, że Gofrez otrzymuje walkę o tytuł. No crazy, stary. Ewolucja zawodnika. Tu się troszeczkę podziało. Szczęka jest w tragicznej formie. Co by tu poprawić? sześćdziesiąt cztery punkty. Niech sobie celność pójdzie. Ruch głową. Oj, to tyle. <laughs> A, słabo. Kurde, znowu zapomniałem kupić atutów. Alzheimer. Dobra, walczymy.
Ostatnie chwile przed walką spędzamy z naszym trenerem, który był z nami od początku, wierzył w nas i tak samo wierzy, że zdobędziemy ten tytuł. Przypomina nam, ile pracy w to włożyliśmy i że po prostu idziemy po swoje. Już za chwilę się okaże, czy jesteśmy gotowi.
Lecimy. Niech będzie szacuneczek. Pięć rund, więc jest serio grubo. I mega czujny muszę być przez całą walkę. Uuu. Aj.
Spójrzcie, jak mało przerw jest między ciosami, cały czas lecą tu jakieś bomby.
Kontra klasycznie. Backfist. Bomba.
Trafiałem naprawdę dosyć często, przez to czułem się coraz pewniej.
Uuu, się zakręcił nam.
Ale jesteśmy bardzo czujni.
Jestem długi, o tym trzeba pamiętać. Taką mam ksywek, długi. Nie krótki. I długimi właśnie ciosami będziemy go atakować, tylko on bardzo dużo na brzuch bije.
Okej. Bardzo szybko złapany.
Wchodząc do U F C mieliśmy być zweryfikowani, a weryfikowany jest mistrz. Przypominam, że gramy na poziomie legendarnym. Nie da się zrobić, żeby te boty były lepsze.
<laughs> Co jest? Mistrza aktualnego wydaje mi się, że prawie mamy. Kontra kolejna. Okej. Jest cały zakrwawiony. Na brzuch. Wow. Co tu się stało? Ali Gofres mistrz. Co za forma w ogóle. Wleciał latającym kolanem i szybko został zgaszony.
Oczywiście świętowanie w szatni z naszym trenerem, który, tak jak mówiłem, był od początku, było to marzenie Aliego Gofreza. Wojownik z ulicy sięgnął po pas U F C. Nie dość, że zdominowany fivem, to jeszcze U F C. Jeszcze scena muzyczna, bo jest taka nutka.
Ziomy opuściły misję, jestem ostatnią nadzieją. Widziałem tyle, że ciężko okazać miłość. Jak podasz rękę, no to wrócą swoją ręką. Pracowałem nie wiedząc, czy by to wyszło, ale przecież nie mogę po prostu zniknąć. Jestem stworzony do rzeczy większych niż twój ziomal stary.
Pewnie będą komentarze znowu, że piszczę i że za dużo tuna, ale jest dwa tysiące dwudziesty piąty rok. Nie każdy zatrzymał się w rozwoju i nie każdy słucha jeszcze Kaz Bałagane, chłopcy.
I jestem ciekawy, co dalej. Boli mnie to przemijanie, że ta kariera się kończy. Udało nam się dojść do mistrzostwa i pierwotnie miało być to końcem serii. Nie było potrzeby niczego ogłasz, a to nie my. Gofrez pokazuje tylko przeciętne umiejętności w walce. No, e... Aha, to Leo Edwards się do nas pruje. Mamy pra... Dlatego właśnie ludzie kochają M M A. To był fart, na pewno nie otrzymasz tego tytułu. No klasycznie hejterki. Kariera tak naprawdę nie jest w połowie. Wydaje mi się, że możemy pociągnąć to do przegranej tę serię. Albo aż uznamy, że to jest koniec i zejdziemy z strony niepokonani, nie wiem. Gdy trzeba, Gofrez potrafi dać z siebie wszystko, wspaniała wygrana, no to zwycięstwo, które Gofrez... Dobra, do... Media społecznościowe, tu możemy odpowiedzieć. O, możemy go wyzwać do walki, no co, zbijemy sobie Leo Edwardsa na pewno. Wydaje mi się szczerze, już mam taką pewność tej postaci, że jestem przekonany, że kompletnie nic mnie nie zatrzyma. Uuu, a tu mamy rewanż, widzę, z Garym. Możemy go zbić ponownie. Tu jest sześć max tygodni, to bierzemy. No to co, ja idę w przygotowania i lecimy po tego Gary'ego.
Mamy już pas, wiemy, na co nas stać i teraz to my polujemy na zawodników U F C i to my jesteśmy najmocniejsi w U F C.
Media społecznościowe. Nie zrobił na mnie wrażenia Gofrez. Jeśli ma odwagę stanąć ze mną do walki, to go ośmieszę. No to dam właśnie to. Mega słaba relacja, okej. Jiu-jitsu to podwaliny U F C. Gofrez, daj pokaz walki w parterze i wypracuj poddanie. Usłyszysz tylko, jak robi klep, klep.
A może by tak właśnie to spróbować zrobić? Może skupimy się na poddaniu teraz. Ale jak będzie w walce, zobaczymy.
Przez te nasze wyzwiska zrobił się naprawdę spory szum, aż napisał do nas menadżer.
Nie sądziłem, że Mahatgary i jego gadania aż tak nakręcą fanów na tę walkę, a tu proszę. Teraz nasza kolej. Radzę jej nie zmarnować. Ha, to jest jakaś oferta walki chyba. Dobra, <laughs> nie wiem. Let's go. Bardzo wysoki szum medialny w ogóle, więc fajnie, że skillsami do tego doszliśmy. Przechodzimy do walki za chwilkę. Jeszcze ewolucja zawodnika i już pamiętam o atutach. Co ja bym chciał? Sierpowe, podbródkowe i ciosy z góry są szybsze i celniejsze. Fajne. Zwiększa skuteczność uchyleń przy ruchu w tył i unikaniu i na boki. No ja tego bardzo dużo używam, potrzebuję tego. Szybsza regeneracja po ogłuszeniach i knockdownach. Fajne. No i to chyba tyle na razie, co możemy sobie użyć. No ale zawsze coś, tak? Praca nóg. Przechodzimy zbić Iana Garry'ego. Teraz to on jest ofiarą, teraz to on może być przerażony. Udało nam się, jesteśmy mistrzami. Jesteśmy bardzo mocnymi mistrzami, więc let's go.
W tej walce nie mam zamiaru dawać mu odetchnąć, będzie bity cały czas bez przerwy. I jak widać, bardzo szybko został rozcięty. Nawet udało mu się nas trafić, ale to w sumie nic wielkiego.
Okej. Ładnie sobie radzi. Jestem naprawdę w szoku, ale klasycznie do czasu. Bomba. Wiele mu już nie zostało. Kolejny zjedzony cios. Już zaczyna krwawić jak nasze poprzednie ofiary, także zwiastuje to tylko jedno. Uuu. Przypomniało mi się, że miałem go... Okej, poddać w ogóle. Oczywiście możemy spróbować to zrobić. Pyk. Idziemy za plecy. Blokuje. Niestety jest niezły w tym parterze. Ale troszeczkę go sobie po- pobijemy mimo wszystko. Ale chyba jednak to poddanie odpuszczę. Wolę ładny knockout. <laughs> Jezu, jak on wygląda, biedny.
Zdecydowanie żałuję wszystkiego, co pisał na Twitterze, albo nie, bo jest botem i nie żyje.
Współczuję mu. Nie wiedział, w co wszedł.
Ja to w ogóle gadam taki podniecony, aż mnie wykręca.
I on był kiedyś bardzo twardy, jak się z nim biliśmy, kojarzę. Także tutaj też powinien. Okej. Dobra. Ale cały czas dostaję, więc jak już sobie to przypomniałem, to wiem, że muszę kondycyjnie teraz uważać.
Patrzcie to, prowokacja i bomba.
Piękny, prosty. Kolejny.
Kolejny, on chyba już nawet nic nie widzi. Cały czas się tylko cofa. A my będziemy sobie go gonić. Okej, ładny low kick. Te proste muszą być mega niewygodne dla niego. Kolejny, cały czas je dostaje. Uuu. Dobra. Na chwilę przerwy, ale pewnie chciałby jak najszybciej to skończyć. Zobaczcie, jaka teraz jego twarz jest przemyta i ładnie wygląda. I zwróćcie uwagę, co się stanie za kilka sekund. O Jezu, on jest ogłuszony. Wszystko już dostaje. Pora to skończyć, kolego. Uuu. Następni rywale myślę, że po tej walce będą już mniej chętni. Okej, złapał mnie na tego sierpa. To mam pomysł. Uderzę tego sierpa, żeby znów chciał mnie złapać i go skontruję. Pyk. Aha, przyjął go. Jeszcze raz. O, o, <laughs> właśnie to. Jezu, jak jestem mądry. Wstawaj. No trzeba mu przyznać, jest wytrzymały. Może balacha? Kurde, dobra, te poddania trzeba odpuścić. Szkoda tracić takiej dominacji, bo teraz muszę się wydostać. To już nie będzie takie... Okej, sam wstał, fajnie. Pyk. Uuu. Jak tam sztywno wykręcony leżał, jak po fentanylu. Pięknie uśpiony, no. Doliczamy sobie pierwszą obronę pasa. Szczerze mówiąc, nie zależy mi jakoś na obronach. Chciałbym już lecieć po kolejną kategorię wagową. Tu wiadomości na Twitterze jeszcze sobie trzeba przejrzeć. Yy, to nie wiem co to... Topuria przegrywa. Co? Zapomniałeś o mnie, Gofrez? Aha, go jeszcze trzeba zbić. Jestem w szoku, że Gofrez udało ci się wygrać, ale nadal nie jestem pod wrażeniem. Mordę już kondon, naprawdę. Czyli trzeba jeszcze tamtego ziomka zbić, bo się coś podpruwa. Czemu znowu? To jest żart? Przecież cię pobiłem przed chwilą. Nie chcę go, odrzucamy to. trzydziestosiedmiolatka mam zbić. No dobra, można to zrobić. Tylko pięć tygodni, okej. No i Gofrez się miga, szok i niedowierzanie, ale ja go zbiłem dwa razy już, o co tu chodzi? On się teraz będzie ze mnie śmiał na Twitterku. Za mało przyniesiesz mi hajsu, pospiesz się i zyskaj na popularności. Nie chcę się z nim bić kolejny raz. Powiem tak, lecimy po kolejny knockout i zobaczymy, co dalej będzie miało dla nas U F C.
Bo dopiero pierwszy raz obroniliśmy pas. Dana White, mam złe i dobre wieści, Ali. Ten gość, z którym się mieliśmy bić, właśnie dał mi znać, że nabawił się kontuzji, ale znalazło się na niego zastępstwo. Daj znać, co sądzisz. Nie ma sprawy, szefie, dopóki mogę walczyć, wszystko w porządku, piszę się na to. O w mordę do kitu. Z mojej strony pas. Już za późno na zmiany w obozie przygotowawczym. Chyba wiecie, no chyba wiecie, co wybiorę, tak? Ofiara nie ma znaczenia. Nie ma znaczenia, kto jest ofiarą. Ty, ale kto nią jest, bo kliknąłem, a to z kim, z kim ja się biję? I nawet punktów ewolucji nie wykorzystałem. Kto to jest?
Witamy ponownie.
Czyli zemsta. Chcę dokonać zemsty. Zobaczymy, czy tym razem odrobił lekcję. Kurde, on jest najlepszy z tej wagi. O Boże święty.
Początek jest dla niego fatalny.
Pał! Stary, to jest taka szansa dla ciebie. Instant rewanż. Nie możesz tego zaprzepaścić. Bał! Okej, dostał te ciosy, już jest taki bardziej pobudzony i czujniejszy zdecydowanie. Te kopnięcia są niebezpieczne bardzo u niego. Zero zagrożenia. Moja najgorsza strona jest lepsza, bro, niż twoja najlepsza. Kurde, nie chce mi dać wstać. Dosiad ma. Co się dzieje? Złapał duszenie dobre. Tak, była desperacka ucieczka i jeszcze raz w takie coś wpadnę i mam G G. O kurde, ale odczuwam stres teraz. Trzeba uciekać, dobra, wstał. Musimy go znokautować i uważać na ten parter. Nie mogę tego stracić. Lekko rozcięty, ale ja jestem ready na wojnę. On chce mi za dużo odebrać. Musisz iść spać, synu. Okej, muszę się nauczyć jakichś latających kolan czy coś. To jest priorytet na następną walkę.
Bez zbędnego gadania lecimy go skończyć.
Okej. Bro. Tak już musi być. Pogódź się z porażką, proszę cię.
Poza jedną wpadką w parterze mogłem zrobić z nim co tylko chciałem.
Jej. I teraz patrzcie to. Pał! I frontów mi brakuje na tej postaci. Okej. Wydaje mi się, że wszystko, co on miał, już wykorzystał i nie ma więcej pomysłów, jak mnie zaskoczyć. Okej. Jeszcze próbuję te kopnięcia, tak jak od początku.
Oj, oj, oj. Nie wiem, co jest w tej ręce, ale jest to przerażające.
W ten sposób również z łatwością bronimy drugi raz pasa.
Czy jest w ogóle w tej karierze możliwość, żebym ja mógł sięgnąć po kolejny pas? A mnie ciągle unika i stawia do, stawaj do walki. On się ciągle pruje. No nie, no nie, no nie. Gofrez nie zrezygnuje z tego pasa, no nie zrezygnuje tak łatwo, to na pewno. On już jest drugi w rankingu. Możemy wziąć tą walkę. Będzie to ostatnia walka na ten odcinek na pewno. I mam nadzieję, że właśnie po tej walce będziemy mieć możliwość sięgnięcia po kolejny pas. Może tym razem udowodnisz swoją wartość, zobaczymy, ale jakoś wątpię. O, pójdziemy sobie w ewolucję. Obrona przed poddaniami, to jest coś bardzo potrzebnego nam. Mati, zgódź się na walkę ty kontra Gary, kiedy tylko ją proponują. Kurde, czyli oni mnie namawiają do tej walki trzeciej, to się coś zbugowało, no ale jak muszę, no to okej.
Ten obóz poświęciłem na naukę ciosów, dojdzie nam kilka kolan fajnych, no i mam nadzieję, że wykorzystamy coś w walce.
Przechodzimy za chwilkę do walki, lecimy zniszczyć naszego rywala, szybka ewolucja jeszcze. Obrona przed poddaniami to jest coś, co chcę mieć no na fulla praktycznie. A, rozciąłem się znowu. <laughs> Nienawidzę tego. A, praca nóg sobie jeszcze damy. No i znowu wyzerowany. W mediach cisza. No to lecimy po naszą ofiarę. Go, go się w ogóle nie trzeba obawiać, wydaje mi się, że to jest jakiś emeryt. Także fast K O i zobaczymy, co dalej nas czeka.
I lepiej oglądajcie to do końca.
Piękny, wytatuowany. Mam nadzieję, że ładnie będzie krwawić.
Ogólnie okazał się on być bardzo niewygodny.
Okej. A co ciekawe. A to jeszcze bardziej. Cyk. I jeszcze jedna taka akcja. Pięknie. Nie wierzę. Co? To jeszcze nie koniec. Kurde, myślałem, że już mamy tu. Dwa poddania weszły.
Niestety przez niską ofensywę poddań w naszych statystykach muszę po prostu poddawać więcej razy.
Muszę iść po to poddanie. Mamy to. Błagam. Nie! Nie odpuszczę na pewno. Dobra, trzeba wstać. Kurde, ale no blisko. Aj. Zabawimy się z dziadem. Okej, fajnie, mi pasuje.
Nic się nie wydarzyło, a całą tę rundę przeleżeliśmy. Czy coś się zmieni w tej rundzie?
Kurde, on dobry jest w tej, w tej stójce, nic mu nie mogę zrobić kompletnie. Ale za to w parterze lepiej mi idzie. Okej, obroniłem. Zjadł kolanko. Uuu, niech mnie obali, chcę go poddać. Dobra, daję mi się obalić.
W ten sposób przeleżeliśmy bardzo długi czas, gdzie nic się nie wydarzyło, poza tym, że spadło parę ciosów na jego łeb.
Ciężko jest.
Uff, bez mało kondycji. Aj, prawie to kolano weszło. Dziwna walka.
Tutaj przeleżeliśmy również bardzo dużo czasu.
Trzeba to skończyć, no w stójce. Ach. I to już jest trzecia runda, daleko zaszedł. No ale wiadomo czemu. A może by tak. Nie, <laughs> chciałem go dalej poddać. Oj, oj, oj.
Spójrzcie, że mam totalnie zero kondycji, tak jak w pierwszych walkach.
On nie ma siły już nawet. <laughs> Nie mogę to skończyć jak chcę. No nie wierzę. Ja też nie mam kondycji. <laughs> No jakim cudem. Wstajemy na luzie. Zero zagrożenia jest tak naprawdę z jego strony, ale to jest po prostu dziwne taki. Teraz cięcie było niepotrzebne. No co jest? Nie mam kondycji, żeby bronić obaleń.
Bardzo dużo leżenia.
Dobra, wstajemy. <laughs> I obydwaj bez kondycji, nie. A, grubo. O, tu wszedł ten kop. Fajnie. A, był knockdown. No i nie pamiętam, długo bardzo trwają te rundy. Bez kondycji ledwo chodzimy. Błagam. Koniec. Nie wierzę. Mam to. W końcu. Pierwsze poddanie w ogóle w karierze.
A jednak udało nam się zrobić to, co chcieliśmy od początku, mimo że chciałem już to odpuścić.
Tu są nasze obrony. To była trzecia obrona, widzę. Kontrakt. A, kolejny kontrakt na sześć walk. Dobra, dodajemy sobie premię. Nie wiem, bierzemy to i tyle. Khabib przegrał z Oliveirą. Wow. Chimaev broni pasa z Whittakerem, nic dziwnego. Michael Page się do mnie spruł. Że parter jest moją przeszkodą. W sensie, że słaby parter mam, ale Gofrez dał wspaniały popis, czy żałuję? Na pewno żałuję. Prują się do mnie z każdej strony. Uuu, Kamaru Usman. A średnio mnie on obchodzi, szczerze mówiąc. Aha, bo tak nam się <laughs> kariera kończy. Słabo. O, właśnie akurat się spruł. No to myślę, że on będzie idealny. Weźmiemy go sobie, ale mam nadzieję, że za niedługo dostaniemy coś ciekawszego, właśnie jakąś nową kategorię wagową. Media społecznościowe jeszcze sprawdzimy. Szybka odpowiedź. Te podstawowe umiejętności w parterze wystarczą spokojnie, by takiego wymoczka jak ty zmusić do odklepania. Dokładnie tak. Dobra, pamiętajcie zostawić suba, jeśli obejrzeliście do końca, napiszcie. Podobno nie będziesz walczyć z Usmanem, mogę to potwierdzić?
No właśnie to chciałem odpowiedzieć. Już będą się pruć, że kolejną walkę odrzuciliśmy, ale nieważne. Jeżeli obejrzeliście do końca, napiszcie w komentarzu Michael Page, Michael Page i będę wiedzieć, że warto nagrywać dalej, nie? To tyle. Siema.